Siema. Dzisiaj pokażę wam nową stronkę, na której za darmo możecie wypłacać sobie skiny do C S A. Punkty zdobywa się za wypełnienie ankiet, quizów oraz różnych zadań. Na sam początek możecie wejść w zakładkę Rewards i odebrać Daily Reward oraz wpisać mój kod, za który dostaniecie sporą ilość punktów. W ekranie. A jeszcze wspomnę, że ankiety są w pełni anonimowe, więc nie musicie się martwić o żaden wyciek danych. Polecam wam również aplikację mobilną na sklepie Play, która nazywa się ClickLoot. Strona jest w pełni zaufana. Teraz na ekranie pokażę wam yy, screeny z ofert wymiany, które stronka mi wysłała skiny. Mogę jeszcze dopowiedzieć, że po jednym dniu grania na tej stronce wypłaciłem sobie skiny warte około pięć euro. Bez żadnego wpłacania. Można od razu wypłacać, bez żadnego potwierdzania. Wszystko jest legitne. A teraz na ekranie powinny, powinien wyświetlić się mój kod, który możecie wpisać tutaj w tym okienku. Ja już wykorzystałem kod innego, in-, mojego kolegi, więc, y, tutaj już nie mam nic. Ale wy tutaj będziecie mieli normalnie kod, wpisujecie ten kod i dostajecie punkty. Dzięki za oglądanie. Na razie.